Witam Państwa świątecznie w studiu sport kropka p l, w którym wreszcie znów możemy porozmawiać o N B A i to nie o sprawach lokautowych, tylko o sporcie, o koszykówce. E, moimi gośćmi dziennikarze e, sport kropka p l Łukasz Cegliński i Michał Owczarek.
Dzień dobry.
Cześć.
I powiedzcie, e, nie wiadomo jak kto przepracował okres lokautowy, było kilka ciekawych transferów. Kto w takim razie jest waszym faworytem, kto będzie faworytem do mistrzostwa? Zacznijmy od wschodu.
No ja myślę, że nie odkryję Ameryki, <laughs> nomen omen, mówiąc, że Miami Heat, przynajmniej w moim przypadku, to jest kandydat najmocniejszy do wygrania konferencji wschodniej. A kto wie, czy w ogóle nie do mistrzostwa N B A, bo wiele się o tym zespole mówiło w poprzednim sezonie. Finał przegrali, gdzie byli uważani za faworyta, przegrali z Dallas Mavericks, ale potem w lecie, w tych ostatnich tygodniach po zakończeniu lokautu niewiele się o nich mówiło, nie zrobili spektakularnych transferów, ale kto wie, być może to będzie ich siłą, bo skoro byli tak blisko, wystarczy dodać kilka niuansów w grze, po prostu poprawić zgranie i, i walczyć o mistrzostwo po raz kolejny. Na wschodzie no na pewno będą mocni Chicago Bulls, wciąż Boston Celtics. Myślę, że to jest taka czołówka, jeśli chodzi o mnie, wśród kandydatów do mistrzostwa w konferencji wschodniej.
Michał, czy ty widzisz na wschodzie drużynę, która mogłaby powstrzymać Miami? Czy są skazani na, na zwycięstwo?
Nie, no w tym sezonie myślę, że to jest sezon Miami Heat. Tutaj nie ma co do tego wątpliwości. Po, po tym przegranym finale LeBron James y, chyba poważnie się zdenerwował i on sobie zdaje z tego sprawę, że jeśli w tym roku mu się nie uda, to on będzie przez, skreślony przez wszystkich. Będzie uważany za y, wiecznego nieudacznika, cokolwiek by y, nie zrobił w kolejnych latach. Ale nie można zapominać o tym, y, że są także, tak jak mówił Łukasz, Chicago Bulls, którzy wreszcie mają y, strzelca obok y, Derricka Rose'a, jest tam Rip Hamilton, y, który przyszedł z Detroit Pistons i, i to jest wzmocnienie na pozycji numer dwa. Boston Celtics też należy brać pod uwagę. Nie wiadomo, jak traktować Orlando Magic. Jeśli tam jest Dwight Howard, to to jest dalej zespół, który liczy się w walce o, o, o pierwsze cztery lokaty, ale jeśli ten Dwight Howard odejdzie, czego ja się spodziewam, że, że stanie się w lutym, no to automatycznie Orlando Magic wypadają z grona faworytów. Trzeba też uważać na New York Knicks, którzy są kompletną zagadką dla mnie. Jest Carmelo Anthony, jest Amare Stoudemire, przyszedł Tyson Chandler, jest Baron Davis, jest czterech mocnych zawodników, tylko nie ma nikogo więcej. To jest dla mnie zespół, który y, nie ma zaplecza do tego, żeby walczyć y, o mistrzostwo, ale w, w krótkim sezonie regularnym y, i, i w play-off, które będą y, po tym wyczerpującym sezonie dosyć szybko, oni mogą coś tam y, ugrać.
To teraz ze wschodu przeskoczmy na zachód. Czy wydaje wam się, że Dallas będzie takim dominatorem na zachodzie, jakim Miami na wschodzie?
No, słynne powiedzenie Rudiego Tomjanowicza, byłego trenera Houston Rockets, mówi o tym, żeby nigdy nie lekceważyć woli walki mistrza, jakkolwiek słabo by on nie wyglądał. I oczywiście nikt Dallas Mavericks, myślę, nie przekreśli, mimo tego, że oni stracili kilku bardzo ważnych graczy, między innymi Tysona Chandlera, o którym Michał powiedział, który odszedł do Knicks, J J Barea, są Lamar Odom, czy, czy nie wiem, Brendan Haywood będzie próbował wy-, wypełnić lo-, lukę po, po Chandlerze, ale jednak ten zespół, taka konstrukcja zespołu została naruszona, więc moim zdaniem oni nie będą, nie są moim największym faworytem. Ja, ja w takiej roli stawiam Oklahoma City Thunder, który, którzy już w zeszłym roku grali bardzo dobrze. Oni mają wszystko to, czego potrzebuje klasowa drużyna, czyli świetnego lidera, kandydata do M V P, y, najlepszego strzelca ligi Kevina Duranta, rozgrywającego nowej generacji Les-, Russella Westbrooka, dwóch bardzo dobrych, ale innych obrońców pod koszem, Perkinsa i Ibakę, y, koszykarza, który może kryć obwodowych, y, Sefolosze. Jest James Harden, który daje, daje dużo wchodząc z ławki, trener, który pracuje z tą drużyną od kilku lat, więc to jest zespół, który stać na wykonanie, y, kroku do przodu, a tym krokiem będzie już gra w finale, y, także o najwyższe cele. No, są San Antonio Spurs. O nich mówimy od, od dekady, że zawsze są w gronie faworytów i jakkolwiek źle kończyli sezon w zeszłym roku, bo odpadli z Memphis Grizzlies, to należy pamiętać, że w sezonie zasadniczym wygrali sześćdziesiąt jeden spotkań. W ostatnim spotkaniu kontuzja Manu Ginobilego, no to trochę ich wybiło z rytmu i, i, i między innymi przez to też przegrali z Grizzlies. Dwie drużyny z Los Angeles, o nich pewnie jeszcze będziemy mówić, dwie zupełnie różne, ale także obie, powinny, które powinny walczyć o tytuł, także tak, takie szerokie grono Oklahoma, Dallas, San Antonio i dwie drużyny z Los Angeles.
Michał, jak to jest w twoim rankingu? Kto jest największym faworytem?
Moja ta lista jest troszeczkę krótsza tych faworytów bezpośrednio walczących o tytuł. Na pewno Thunder to jest zespół, w którym nic się nie zmieniło. W zasadzie jedyna zmiana to jest jedenaście kilogramów mniej Kendricka Perkinsa i to jest zmiana na plus. Dallas Mavericks nie są moim faworytem. Zespół, który stracił Tysona Chandlera, filar defensywny, który stracił J J Barea, który dawał taką iskrę z ławki, a w zamian dostał Vince'a Cartera, któremu już się grać nie chce. Nie ma środkowego. Moim zdaniem już teraz nie będzie się tak liczył w walce o mistrzostwo. Nie można o nich zapominać, ale, ale z, tej, z tego grona ścisłych faworytów bym ich wyrzucił. San Antonio Spurs na pewno, oni są teraz zdrowi. W zeszłym sezonie wszyscy ich skreślali, a mieli drugi bilans w lidze. Sezon będzie bardziej wyczerpujący, ale myślę, że oni to, to, to swoje cwaniactwo wynikające z doświadczenia będą potrafili wykorzystać. No i trzeci mój faworyt to są Los Angeles Clippers, którzy po transferze Chrisa Paula, po ściągnięciu Carona Butlera, po ściągnięciu Chauncey'a Billupsa i dodaniu ich do DeAndre Jordana i Blake'a Griffina stali się najbardziej atletycznym zespołem na zachodzie, być może w całej lidze. I ich naprawdę się trzeba obawiać.
Tak, to jest bardzo fajny kasus tych Clippers, bo yy, i tak entuzjazm moim zdaniem jest zaraźliwy, bo nie tylko Los Angeles się zaraziło i w ogóle kibice koszykówki, ale też, yy, też eksperci często ich, ich typują. Pamiętam yy, tuż po mm, transferze Paula yy, z Michałem wymieniliśmy kilka uwag w redakcji, on mówił, to, to jest kandydat do mistrzostwa. Ja mówię, nie, no co ty gadasz, Clippers, jeszcze za wcześnie, ale, ale jak tak popatrzyłem na nich, yy, popatrzyłem na te mecze z Lakersami, oczywiście tylko sparingi, ale jednak one coś pokazują, no to Czapki z głów. Naprawdę udało się Clippers, nieudacznikowi ligi, zbudować bardzo fajną drużynę i nie tylko fajną w takim kontekście, że efektowne akcje będzie pokazywać, tylko to jest naprawdę dobry zespół, który ma, tak jak Michał mówi, graczy doświadczonych i graczy głodnych, także dużo do oglądania będzie w Los Angeles w tym roku.